Motyle cieszą nas barwami swoich skrzydeł. I tylko nieliczni zauważają, jak skomplikowane struktury są odpowiedzialne za piękne kolory, ale także za lekką konstrukcję. Niektórzy naukowcy badają skrzydła motyli w nadziei znalezienia rozwiązań przydatnych w technice.
Przygotowując się do realizacji projektu, poszukiwaliśmy podobnych badań, które zostały już opublikowane w literaturze. Natrafiliśmy na pracę opublikowaną w Nature przez badaczy z University of Chicago, którzy analizowali mechanizmy występowania czernych struktur w motylach. Napisałem do nich, porozmawialiśmy i tak im się spodobał pomysł naszego projektu badawczego, że stwierdzili, że do niego się dołączą i wesprą nas w pozyskiwaniu próbek naturalnych. W Polsce nawiązaliśmy współpracę z Uniwersytetem Jagiellońskim, z grupą profesora Tomasza Pyrcza, którzy będą nas wspierali także w pozyskiwaniu motyli i w analizach mikroskopowych struktur występujących w ich skrzydłach.
Znajdujemy się obecnie w pomieszczeniu, w którym zgromadzonych zostało, według naszych szacunków, około pół miliona motyli. Jest to kolekcja naukowa i dzięki temu, że mamy tych okazów tak wiele, jesteśmy w stanie pokazać takie przykłady, które nadają się do tego, żeby je dogłębnie zbadać, aby uzyskać informacje, które mogą być przydatne również w innych dziedzinach nauki.
Nas interesują motyle przede wszystkim. Jest to jedna z grup owadów charakteryzująca się tym, że ich skrzydła pokrywają łuski. Te łuski mają niezwykle skomplikowaną strukturę i ta struktura jest odpowiedzialna za barwy, które są dla nas widoczne. Barw jest wszelaka różnorodność, od bieli po czerń, poprzez kolor zielony, czerwony, żółty. Jest to wynik pigmentu, który zawarty jest w łuskach, ale nas przede wszystkim zainteresowała barwa czarna, czerń. Czy są motyle, które są w ogóle czarne oraz gdzie występują? Okazuje się, że występują w bardzo różnych środowiskach naturalnych, od lasów nizinnych, deszczowych, Amazonii, aż po obszary wysokogórskie. I nas przede wszystkim interesuje właśnie to ostatnie zagadnienie, czyli jak powstaje barwa czarna na skrzydłach u motyli występujących w abstrakcyjnie unikalnych i ekstremalnych warunkach na wysokości około 5000 metrów nad poziomem morza w Andach. Na tej wysokości warunki środowiskowe są niezwykle trudne.
Amplituda okołodobowa temperatur wynosi około 50 stopni. Bardzo często wieją huraganowe wiatry o porywach ponad 100 km na godzinę. Opady śniegu występują również w ciągu dnia. No i motyle muszą się do tego jakoś przystosować. Jednym z takich jedną z ewolucyjnych strategii dostosowawczych jest powstanie barwy czarnej na skrzydłach, która absorbuje promieniowanie cieplne. Tutaj możemy zobaczyć całe spektrum barw motyli. Niektóre z nich wydają się czarne, ale jest to czerń tylko taka z pozoru. W rzeczywistości jest to głęboki brąz, brunatna barwa. Tutaj po prawej stronie mamy do czynienia znowuż z gatunkami, których skrzydła przednie są niemalże faktycznie całkowicie czarne. Nas interesuje, jak skonstruowane są, jak zbudowane są łuski motyli, u których właśnie występuje ta prawdziwa czerń.
Patrząc na motyla, musimy sobie zdawać sprawę, że barwę, którą widzimy, nie zawsze powodują barwniki. Bardzo często jest ona modyfikowana poprzez tak zwane barwy strukturalne, czyli wynikające z jakiejś formy odbicia lub przekształcenia światła, które pada na powierzchnię skrzydła. I to również jest niezwykle interesujący aspekt do zbadania i do wykorzystania również przez inżynierów.
Mamy tutaj dwa przykłady gatunków o barwach strukturalnych, które w locie wydają się chociażby żółte czy też białe, natomiast w zależności od kąta padania światła te barwy mogą być modyfikowane w bardzo różnorodny sposób. Morfo Sułkowski, jeden z przykładów właśnie takich barw strukturalnych. Warto wspomnieć, że ultrastruktura łusek została wykorzystana jako jeden z elementów zabezpieczenia chociażby banknotów dolara amerykańskiego. Inny przykład, Morpho retenor, również gatunek południowoamerykański, charakteryzujący się niesłychanie takimi jaskrawymi niebieskimi barwami oraz odcieniami fioletu. Barwy te są wykorzystywane przez osobniki do komunikowania się wewnątrzgatunkowego, chociażby rozpoznawanie samców przez samice.
Czy rozwiązania tworzone przez naturę w ciągu milionów lat da się w niedługim czasie zrealizować w laboratorium? To było wyzwanie dla fizyków.
Badania, które prowadzimy w tym momencie, zaczęły się 10 lat temu od dość przypadkowego odkrycia, że jesteśmy w stanie wytworzyć powłoki, które są ciemne, grafitowe, czarne, generalnie zupełnie inne niż standardowe powłoki wytwarzane tą metodą, które zazwyczaj są błyszczące, metaliczne czy też kolorowe. Analizując, co jeszcze w przyrodzie jest ciemne czy czarne, Trafiliśmy na prace, które mówią, że występują gatunki motyli, pająków i innych owadów, które ze względu na swoją strukturę charakteryzują się bardzo ciemnym kolorem. Zaczęliśmy to analizować i stwierdziliśmy, że te nasze warstwy są bardzo, bardzo podobne do tego, co występuje w przyrodzie. I wtedy pojawił się taki pomysł, żeby zainspirować się w dalszym rozwoju naszej technologii tym, co widzimy w naturze, ponieważ natura no jednak przez te wiele, wiele lat ewolucji prawdopodobnie dopracowała rozwiązania na naprawdę wysokim poziomie. Stwierdziliśmy w związku z tym, że poszukamy do naszych prac współpracowników, którzy zajmują się owadami właśnie, którzy byliby w stanie jakieś <clears throat> okazy pozyskać, zbadać i opisać, a my byśmy spróbowali zainspirować się w naszych pracach tak, żeby odtworzyć te struktury, jak również spróbować właśnie dla biologii, dla wyjaśnienia procesów ewolucyjnych odtworzyć możliwie jak najczarniejsze struktury, które mogłyby powiedzieć, jak ten motyl ewoluował i czy jest już na swoim optymalnym miejscu, czy być może czeka nas jeszcze jakaś kolejna iteracja tego procesu.
Do wnętrza aparatury próżniowej trafia odpowiednie podłoże. Na tym podłożu będą budowane zaprojektowane struktury. Konieczne jest odpowiednie dobranie ciśnienia oraz składników, które utworzą to, na czym zależy naukowcom. Sam proces wygląda naprawdę pięknie.
Od prawie 3 lat zajmuję się wytwarzaniem struktur, które powstają w wyniku działania zjonizowanego gazu, argonu, widocznego w postaci kolorowej plazmy, na cząsteczki, na przykład tlenku manganu. Są one wybijane i wędrują ku próbce, gdzie samoorganizują się, w wyniku czego powstają różne powłoki, na przykład bardzo czarne lub bardzo białe.
Przygotowania do budowy kolejnej zaprojektowanej struktury, miesiące i lata pracy, setki prób, które nie spełniają oczekiwań naukowców. Powtarzanie badań, ponieważ uzyskana struktura nie może być jedynie dziełem przypadku.
W strukturach skrzydeł motyli występują zarówno nano, jak i mikrostruktury, czyli struktury trochę mniejsze i trochę większe. Dzięki użyciu sputteringu, czyli sprzętu, który widzą Państwo za mną, możemy odtworzyć poprzez samoorganizację nanostruktury. Jednak aby w pełni odwzorować struktury widoczne w skrzydłach motyli, planujemy użyć następnych technik, żeby odtworzyć struktury większe, mikrostruktury.
W laboratorium wytwarzamy powłoki, które są bardzo czarne albo bardzo białe. Jesteśmy w stanie odwzorować struktury występujące w skrzydłach motyli, bądź bardzo do nich podobne. Dlatego też przygotowaliśmy plan badawczy, który inspiruje się tymi strukturami, które występują w przyrodzie i chce je rozwinąć tak, aby osiągnąć materiały, które będą jak najczarniejsze i jak najbardziej białe.
Tworzenie tak skomplikowanych struktur wymaga nie tylko ogromnej wiedzy, ale także setek doświadczeń. To łatwo się mówi, ale każda próba to godziny pracy z wykorzystaniem nowoczesnej aparatury. To sztuka ćwiczenia cierpliwości. Wreszcie po miesiącach badań powstaje coś, co nadaje się do praktycznego zastosowania.
Mam tutaj dwie próbki wytworzone w aparaturze, która znajduje się za mną. Jedna z nich jest bardzo czarna, druga jest bardzo biała. Jak widać, są matowe i nie odbijają światła tak jak szkło, które tutaj jest umieszczone. Są to przykłady materiałów bioinspirowanych. Ich zastosowanie widzimy w powłokach, które pozwolą grzać bądź chłodzić na przykład budynki w sposób niewymagający dostarczania dodatkowej energii. Myślimy też o zastosowaniach tych powłok w technologiach kosmicznych, na przykład na satelitach, sondach bądź statkach kosmicznych, które wymagają odpowiednio grzania bądź chłodzenia przy niskim dostarczanym poziomie energii.
Pierwszym etapem projektu, który będziemy realizować, będą badania terenowe. W czasie tych badań będziemy obserwować motyle w ich naturalnym środowisku, wykorzystując do tych obserwacji również kamerę termowizyjną, po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób te motyle się nagrzewają. Drugim etapem będą badania laboratoryjne powierzchni łusek, tych łusek, które znajdują się na skrzydłach tych motyli. To będą badania pod mikroskopem skaningowym, po to, aby uzyskać w wysokiej rozdzielczości duże powiększenia struktur, które znajdują się na tych łuskach. I trzecim etapem, którym już zajmą się fizycy, będzie badanie właściwości tych struktur, ich odwzorowanie, po to, aby uzyskać konkretne materiały.
A wszystko zaczęło się od skrzydła motyla.